Dzień dobry, życzę Wam wszystkim wesołych świąt, to po pierwsze, a po drugie zapraszam Was bardzo serdecznie na przepis właśnie świąteczny. Myślę, że będzie doskonale pasował jako danie na święta wielkanocne. Będzie to pasztet. Pasztet dzisiaj z łososiem i z przegrzebkami, zielonym groszkiem. Myślę, że bardzo fajne, ciekawe smaki, coś innego. Mam nadzieję, na pewno Wam się spodoba zresztą. To co, zabieramy się do pracy, działamy. Do przygotowania pasztetu z łososia i przegrzebków będziemy potrzebować 40 deko mięsa przegrzebków. Może być mrożone, doskonale się do tego nadaje. Jedna miseczka mrożonego, rozmrożonego zielonego groszku, jedno białko, dwie łyżki śmietany 18%, łyżeczkę suszonego estragonu, 25 deko fileta z łososia i masło do wysmarowania foremki. Na sos natomiast potrzebujemy dwie posiekane cebule szalotki, 1/4 szklanki białego wina wytrawnego, dwie łyżki octu z białego wina, 5 deko zimnego masła i dwie łyżeczki posiekanego szczypiorku. I teraz tak, zaczynamy od nastawienia piekarnika na 190 stopni i wstawcie wodę w czajniku, oczywiście doprowadzając do wrzątku. I przygotujcie sobie wszystkie potrzebne składniki do masy na nasz pasztet. Ja będę używała do miksowania takiego naczynia, mam nadzieję, że macie taki, jeśli nie, może to być blender. Do naczynia wrzucam przegrzebki. Oczywiście one były mrożone, są rozmrożone i przepłukane pod zimną wodą. I do przegrzebków wrzucam rozmrożony, mrożony uprzednio groszek. To razem miksujemy. Następnie dodajemy białko i śmietanę. Ok, i doprawiamy całość solą i pieprzem. Teraz całość miksujemy na bardzo gładką masę. Masę przelewamy do miski i dodajemy do niej pokrojonego w kawałki łososia. I całość mieszamy.
Formę do pieczenia smarujemy wcześniej miękkim masłem i wlewamy do niej naszą masę z łososiem. Dokładnie rozsmarowujemy masę w naczyniu. Ja dzisiaj używam, jak widzicie, takiej keksówki jednorazowej. Wierzch naszej masy przykrywamy jedną warstwą papieru do pieczenia. Kawałek papieru, który będziemy przykładać do naszej masy, smarujemy masłem. Dokładnie przykładamy papier. Zależy nam na tym, żeby nie weszło nam tutaj powietrze, żeby nie powstało za dużo pęcherzyków powietrza. Odcinam resztę papieru do pieczenia, żeby za bardzo nie wystawał, bo nie potrzeba. Na warstwę papieru kładziemy dwie warstwy folii aluminiowej. I też bardzo dokładnie dociskamy do foremki i do masy, ale oczywiście nie za mocno, żeby nie wypłynęła. Otwieramy piekarnik. Ja uprzednio wstawiłam do niego taką głęboką blaszkę. Wstawiamy nasz pasztet do blaszki i zalewamy naczynie wrzącą wodą, tak mniej więcej do połowy blaszki z pasztetem. Zamykamy piekarnik i nastawiamy zegar na 45 minut. Po 45 minutach wyjmijcie pasztet z piekarnika. Odstawcie na 10 minut, nie odkrywając jeszcze folii. Wtedy wypłyną soki, które należy je potem odlać. I odstawiamy jeszcze nasz pasztet do ostygnięcia, a w tym czasie zabierzmy się za przygotowanie sosu. Do rondelka wlewamy ocet winny, wino i wsypujemy szalotkę. Doprowadzamy całość do wrzenia i gotujemy, aż bardzo mocno sos odparuje. Tak naprawdę z całości to nam musi zostać około łyżki płynu. Po prawie całkowitym odparowaniu wody, no tak mówię, zostało nam mniej więcej ilość jak na łyżkę. Dodajemy powoli kawałki masła zimnego.
I lekko mieszam przy okazji. Masło dajemy w małych kawałkach, jak zauważyliście, i zimne. To nam daje właśnie ten efekt, który uzyskamy, że nasz sos jest fajnie gęsty i klarowny. I na koniec dorzucamy do sosu posiekany szczypior. Doprawiamy go jeszcze solą i pieprzem. Po wyparowaniu octu i wina sosik naprawdę teraz z szalotką i z szczypiorem i to masełko cudownie pachnie. Spójrzcie też na tą fajną konsystencję sosu. No dobra, jest gotowe. Możemy wykładać. Pasztet ostudzony wyjęłam już z foremki. Bardzo ładnie się prezentuje na talerzu. I taki pasztet polewamy ciepłym jeszcze sosem. Jest piękny. Sądzę, że to doskonała alternatywa dla pasztetu mięsnego. Ja spróbuję od razu kawałek. Tak, będę nawet taka, że zjem bez talerzyka. Rozpływa się w ustach. Myślę, że nie potrzeba żadnych dodatków do niego. Oczywiście jak chcecie, możecie wziąć jakiś chlebek dobry, może ziemniaczki nawet, ale dla mnie taki pasztet jest idealny. Dobra, poczekam z następnym kęsem, jak się z wami pożegnam. Życzę Wam wszystkim, kochani, bardzo wesołych świąt, spokojnych, przede wszystkim rodzinnych, słonecznych i wspaniałych. I idę jeść sobie dalej. Zapraszam Was po świętach. Do zobaczenia. Pa, pa.